Witam, nazywam się Ipman i pokażę wam, jak zrobić fajną pułapkę na graczy. Więc tak, zaczynamy od budowy. Tak jakby wejścia do tej pułapki naszej. Więc tak, stawiamy po trzy klocki i następnie w pierwszym klocku zostawiamy klocek w podłożu, a w drugim robimy dziurę. Następnie dziurę o dwa klocki i następnie tak może być. O. Bierzemy naszą płytkę naciskową, jakokolwiek, i kładziemy tutaj, gdzie stoimy. Następnie bierzemy redstone. Następnie czerwoną pochodnię.